W dzisiejszym odcinku o podpisanej przez prezydenta ustawie dotyczącej C I T-u dla banków, dużym przełomie, jeżeli chodzi o konto O K I, a także apelu X T B do prezydenta w sprawie kryptoaktywów. Będzie też o fundacji rodzinnej, inflacji. Dużo się naprawdę działo w ostatnich kilkudziesięciu godzinach, dlatego po prostu zaczynajmy. A wy pamiętajcie, że partnerem kanału jest X T B, gdzie jeszcze konta O K I oczywiście nie ma, ale możecie tam założyć konta emerytalne I K E i I K Z E, no i oczywiście wykorzystać tegoroczne limity wpłat, które w nowym roku przepadną bezpowrotnie. Klikajcie link w opisie, a my zaczynamy. Prezydent Karol Nawrocki podpisał ustawę, która znacząco podwyższy podatek C I T dla banków. Prezydent powiedział, że choć w kampanii wyborczej deklarował, przypomnę tak zwanej, e, deklaracji toruńskiej, że unikać będzie podnoszenia podatków, w tym przypadku uznał, że jest to po prostu konieczne. I jak wyjaśnił, nie jest akceptowalne, by ciężar fiskalny spadał głównie na statystycznego obywatela lub niewielkie przedsiębiorstwa, podczas gdy duże instytucje finansowe generują rekordowe zyski. I co do zasady, tutaj trzeba się po prostu zgodzić. Dla przypomnienia, nowe przepisy mają wejść w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i zgodnie z nimi podatek dochodowy od osób prawnych, czyli ten tak zwany C I T, który do tej pory wynosił dziewiętnaście procent, no dla banków drastycznie wzrośnie z tych dziewiętnastu do dwudziestu. Jednak w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ta stawka zostanie podniesiona na poziom aż trzydziestu procent, a w dwa tysiące dwudziestym siódmym spadnie do dwudziestu sześciu procent, no i dopiero w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku ustabilizuje się na poziomie dwudziestu trzech procent. Zwolennicy oczywiście się cieszą, bo to jest zastrzyk gotówki dla budżetu, ale decyzja spotyka się też z ogromną krytyką na przykład sektora bankowego, co de facto nie dziwi. Związek Banków Polskich na przykład wskazuje, że podniesienie stawki C I T tylko dla branży bankowej jest po prostu niesprawiedliwe, a nawet może być sprzeczne z zasadą równego traktowania podatników, no z czym ja się też w sumie zgadzam. Ale było też weto, myślę, że dla kilku osób może być to istotne, żeby o tym wspomnieć. Weto dotyczyło nowelizacji ustawy dotyczącej opodatkowania fundacji rodzinnych, bo tam pewne rzeczy miały się drobne zmienić i być bardziej niekorzystne. Natomiast nie zanudzajmy. Zostajmy sobie co prawda przy polityce, ustawach, ale dorzućmy do tego X T B, które publicznie zaapelowało do prezydenta o podpisanie ustawy o rynku kryptoaktywów. I teraz spółka podkreśla, że czas na dyskusję nad szczegółami minął ponad rok temu, a brak jakichkolwiek krajowych przepisów jest dziś większym zagrożeniem dla inwestorów i przedsiębiorców niż ewentualne niedoskonałości samej ustawy. Na dzień dzisiejszy Polska ma już ponad jedenaście miesięcy opóźnienia we wdrożeniu unijnego rozporządzenia MiCA, które wymagało przyjęcia ustawy do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W praktyce oznacza to całkowity brak nadzoru nad rynkiem kryptoaktywów oraz brak możliwości wydania licencji przez po prostu K N F, czyli nasz krajowy organ do tego uprawniony. I co Też ważne, osłabia to ochronę inwestorów i stawia polskie firmy w gorszej pozycji niż konkurencję z krajów Unii Europejskiej. Co według mnie jest zatrważające, ustawa liczy aż trzysta trzydzieści cztery strony i to czyni ją jedną z najbardziej rozbudowanych implementacji w Europie, podczas gdy inne państwa potrafiły zrobić to lepiej. Na przykład Cypr czy Czechy wdrożyły MiCę w formie prostych, krótkich aktów prawnych. Z tego powodu część polityków, na przykład z PiSu i Konfederacji, apeluje do prezydenta po prostu o weto, wskazując na przepisy wykraczające poza wymagania Unii Europejskiej. Jednocześnie rośnie też grupa organizacji i ekspertów, w tym na przykład Fintech Poland, wzywających do natychmiastowego podpisania tej ustawy, bo okres przejściowy dla tej całej dyrektywy MiCA kończy się trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i nie może zostać przedłużony. X T B, mimo że równolegle stara się o licencję na przykład na Cyprze, podkreśla, że priorytetem jest dla X T B działanie po prostu pod polskim nadzorem. Spółka deklaruje, że chce rozwijać ofertę krypto w Polsce i uważa, że brak ustawy blokuje ten rozwój całego rynku w zasadzie też oraz szkodzi krajowym inwestorom. No i firma argumentuje, że polskie regulacje są jej naturalnym środowiskiem, ale zagraniczne licencje mają jednocześnie zabezpieczyć ciągłość działania po prostu tego biznesu. Do momentu, aż polskie przepisy nie zaczną obowiązywać, to jest jakaś wyjście awaryjne, jakaś furtka awaryjna. Ja przypomnę na przykład, że X T B w swojej strategii na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wspominało o tym, że krypto po prostu wprowadzi. Ale widać, że siła wyższa, czyli regulacje, dalej to uniemożliwiają niestety. Ale jest też według mnie bardzo istotna i duża informacja, no bo oprócz tego, że poznaliśmy limity wpłat na konta emerytalne I K E czy I K Z E na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, swoją drogą to bardzo duże i tak, już naprawdę można tam sporo gotówki umieścić, to też Puls Biznesu wrzucił niezły smaczek na temat konta O K I, czyli ogłoszonego w sierpniu osobistego konta inwestycyjnego. Otóż po pierwsze, rzekomo prace są na zaawansowanym poziomie i to już jest jakaś deklaracja, ale takie deklaracje już były, no i z mojej perspektywy, czy uda się to dowieść lada dzień, nie da, nie, nie wiadomo. Natomiast w Ministerstwie Finansów narasta obawa, że O K I zamiast przyciągać pieniądze Polaków na krajowy rynek kapitałowy, mogą stać się narzędziem do masowego transferu oszczędności za granicę. Pierwotny projekt zakładał możliwość inwestowania do stu tysięcy euro zupełnie bez podatku, natomiast do dwudziestu pięciu tysięcy można byłoby ulokować w depozytach lub obligacjach, a reszta mogłaby być inwestowana w instrumenty po prostu jakieś rynkowe. Problem? No tutaj zaczyna się właśnie problem, bo przepisy nie ograniczały inwestycji do polskiej giełdy, a takie przecież było pierwotne założenie. Ministerstwo zdało sobie sprawę, że Wiele nowych, y, takich środków, które mogłyby napłynąć na G P W, de facto mogłyby nie napływać na G P W, tylko po prostu wypływać z kraju przez amerykańskie big techy czy na przykład globalne E T F-y. I dlatego, jak ustalił Puls Biznesu, resort finansów rozważa nowe limity czy nowe jakieś takie obostrzenia. W maklerskich O K I inwestować będzie można wyłącznie na polskiej giełdzie. Z kolei na przykład O K I w T F I obejmą tylko te fundusze, które nie lokują więcej niż trzydzieści procent aktywów za granicą. To jest coś podobnego do tego, co mamy za mechanizm w P P K. Oznacza to w sumie wyciągnięcie z programu takich wielu interesujących instrumentów, na przykład akcje czy E T F-y globalne, czy na przykład z U S A, rynki wschodzące, surowce i pewnie jeszcze wiele innych, których tutaj nie wymieniłem. Natomiast nie wiadomo jeszcze, jak resort ma zamiar po prostu to kontrolować, te zmienne w czasie zaangażowania w zagraniczne rynki. Natomiast minister finansów Andrzej Domański podkreślał wcześniej, że O K I mają stać się impulsem dla polskiej gospodarki, zwiększyć inwestycje i wzmocnić nasz rynek kapitałowy. Rząd liczy, że tylko w trzy lata na O K I ma trafić między sześćdziesiąt a sto miliardów złotych, co pomogłoby podnieść kapitalizację G P W, która dziś stanowi zaledwie dwadzieścia dwa procent P K B, przy unijnej średniej wynoszą-, wynoszącej sześćdziesiąt trzy procent. Prace nad ustawą wciąż trwają, a projekt ma zostać opublikowany lada dzień. Czy tak się stanie? No, wiemy, jak to było z ogłoszeniami w przypadku na przykład, e, podatku Belki. Natomiast z mojej perspektywy to jest bycza informacja. Serio, jeżeli dalej uważają, że na rynek kapitałowy w Polsce, na nasze G P W może napłynąć sto miliardów złotych w trzy lata, to jest to potężny kop dla giełdy papierów wartościowych. Wystarczy spojrzeć, jaki pozytywny wpływ miało i dalej ma P P K na polski rynek, no bo tam cały czas ten kapitał płynie, a do dziś od dwa tysiące dziewiętnastego roku fundusze P P K zgromadziły zaledwie, no zaledwie niecałe czterdzieści trzy miliardy złotych. To pokazuje skalę i apetyt w koncie O K I. No i mimo mojego krytycznego podejścia na przykład w tym filmie, ja osobiście kibicuję O K I, żeby to konto po prostu ujrzało światło dzienne jak najszybciej, bo jest to kolejna oszczędność dla nas, inwestorów. Nie będziemy musieli tego nieszczęsnego podatku Belki płacić. Na koniec natomiast dostaliśmy też szacunek inflacji za listopad. No i inflacja C P I wyniosła w listopadzie zaledwie dwa i cztery dziesiąte procent rok do roku i to jest najniższy wzrost cen od dwudziestu miesięcy, a do tego o dwie dziesiąte poniżej konsensusu analityków. Więc wygląda to dobrze i zapewne jest to kolejny driver do dalszych obniżek stóp procentowych w przyszłości, dlatego kredytobiorcy mogą sobie zacierać ręce. No i też informacja z wczoraj, no zostawię Was tylko co prawda bez komentarza, ale z odcinkiem z kanału Zero, z panią Olgą Malinkiewicz. Jest tam podobno niezła orka i konfrontacja z prezesem spółki Columbus Energy z G P W, ale ten materiał jest przede mną jeszcze, więc ja tutaj nie będę nic komentował, dlatego jeżeli chcecie, to link zostawię w opisie.
Ale pamiętajcie, że mamy koniec roku, nowe limity I K E i I K Z E już niebawem, ale jeszcze jeżeli nie wykorzystaliście tegorocznych, no to chyba warto o tym pomyśleć. Możecie założyć konto I K E czy I K Z E w X T B, zajrzyjcie do linku w opisie. Ja zapraszam też na ten odcinek, w którym krytykowałem konto O K I, ale uważam, że dosyć podstawnie, także zachęcam, a wy się trzymajcie i do usłyszenia w następnym odcinku.